Cześć, nazywam się Wojtek Gawron i w dzisiejszym poradniku pokażę Ci, jak zadzwonić za darmo z internetu na telefon stacjonarny. Krok pierwszy, otwórz swoją przeglądarkę internetową. Wpisz następującą frazę. Reklamofon.pl. Tak nazywa się strona. Na stronie znajdziemy tak. Co to jest reklamofon? Nie będę czytał. Teraz tak, wybieramy sponsora Twojego połączenia. Ja wybieram HD. Teraz ustaw swój profil reklamowy. Ja wybieram płeć mężczyzna, lat 13. Zdecyduj, gdzie chcesz zadzwonić. Zaznacz do pole, jeżeli dzwonisz z zagranicy do Polski. Ja tak. Wpisuję swój numer telefonu. To, ale pamiętajcie, na początku zawsze 32, 32, 6, 4, 2, 6, na przykład 7, 5, 5. Teraz wpisz numer drugiej osoby, do której chcesz zadzwonić. Telefon stacjonarny. 32 6, 4, 2, 6, 7, 6, 6. Kliknij, aby zadzwonić. Będzie to trwało parę sekund. Reklamy. Inicjalizuję połączenie z numerem. Teraz będziemy mogli zadzwonić do tej osoby. Czas rozmowy, trwa łączenie. Teraz właśnie dzwonimy. Właśnie ktoś odebrał. Jeżeli chcemy zakończyć rozmowę, naciskamy tutaj czerwoną, taki czerwony telefon. Naciskamy. Ja właśnie zakończyłem rozmowę. I tak to wszystko wygląda. Dziękuję za obejrzenie poradniku. Więcej poradników znajdziesz na helpbay.org. Pozdrawiam, cześć.